Witam Was na kolejnym odcinku z Waszymi zdrapkami Bajeczna Kasa. Druga część, kolejne pięć sztuk. Zobaczymy, co uda się wydrapać. Trzymam oczywiście za wszystkich mocno kciuki. Mam numery dwa, siedem, dwanaście, siedemnaście i dwadzieścia dwa. Co pięć po prostu ułożyłem, żeby było ciekawie. No zobaczymy. Pierwszy odcinek tak sobie wyszedł. Kto nie widział, zapraszam na pierwszy odcinek. I zaczynamy drapać, żeby nie przeciągać. Numer drugi jest to Monika S. Zobaczymy. Trzymam za Ciebie, Moniko, kochana, kciuki. Yy, przypominam, szukamy wygrywających liczb, szukamy yy, worka, no i skrzyni. Skrzynia mnoży wygraną razy dwa. A szukamy siedem, dwadzieścia siedem, szesnaście, trzydzieści siedem i trzy. A mamy cztery, no zaczynamy pięknym bokiem. dziewiętnaście, mam nadzieję, że ta część pójdzie o wiele lepiej. trzydzieści trzy, dwa, piętnaście boki, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, sześć, no seria boków, dwadzieścia pięć i czterdzieści, osiemnaście, dwanaście, dwadzieścia jeden, osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, dziewięć, dwadzieścia sześć, czternaście i siedemnaście. Niestety nie. No nieładnie. C H, różne kontrolne. Ja u Moniki wpisuję zero złotych. Czy Monika ma jeszcze? Tak jest, ma jeszcze yy, dwie zdrapki, widzę, więc jeszcze może coś u Ciebie wpaść. Tego Ci życzę. Niestety druga Twoja zdrapka no nie spisała się. Teraz idziemy do numeru siódmego. Może siódemka coś fajnego dnia da. Jest to kanał zdrapkowy. Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Serdecznie zapraszam do nich. Małżeństwo Kinga Łukasz. Bardzo fajnie prowadzą kanał, bardzo miło się ogląda.
No i w sumie też mieli niedawno y, konkurs z paczką, ale brylantów za trzydzieści złotych. Ja wykupiłem dwie zdrapki i dwie moje wygrały. Kto nie widział tego konkursu, zapraszam. No byłem po prostu w szoku. Dwie zdrapki trafić wygrane. Wygrywające liczby trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, pięć, czternaście i szesnaście. A mamy dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, trzy, dwadzieścia jeden i dwa. No niestety nie ma. trzydzieści osiem, osiemnaście, trzynaście, sześć, ojojoj, nie podoba mi się to, dziewiętnaście, że tyle pustaków, jeden, dziewięć, trzydzieści siedem, kolejny bok, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści za wysoko, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć obok, piętnaście pomiędzy nawet, no i ósemka, no niestety. Ale kochani, macie jeszcze zdrapki, więc nie martwcie się, no jest mi przykro także. Kolejny pustak, zero złotych. Dobra, idziemy teraz o, do, dwunia, do dwunastki niulowej. A tą dwunastkę ma Gosiek siedemdziesiąt siedem, Wicka. Serdecznie Ci dziękuję. Pierwsza Twoja zdrapka, trzyma mocno kciuki. Szukamy, może dwunastka niulowa coś da. Wygrywające liczby trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, sześć i dwadzieścia sześć. A mamy, patrzcie, mamy trzydzieści osiem. Super. dwadzieścia dziewięć, no już myślałem, że pójdą. trzydzieści dwa, czyli niulowa dwunastka szczęśliwa. osiemnaście, jeden, dwadzieścia siedem, już myślałem, że cała zdrapka będzie pełna. cztery, czternaście. O niestety ostatnio lotto takich nie wypuszcza często. trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, jedenaście, szesnaście, dziewięć, trzydzieści sześć, no niestety nie ma, dwadzieścia jeden, piątka. Podkusili, podkusili, dali jedną wygraną, dwadzieścia pięć i czterdzieści, a pod trzydzieści osiem, no jest zwrocik kolejny. Normalnie szok. Dobra, jest dyszka. To była Gosiek, numer dwunasty, dziesięć złotych zapisuję. Ale fajnie, że coś wpadło w kolejnym, w kolejnym odcinku. Siedemnastka, jest to Zdrapko Misia. Justyna, trzymam za Ciebie kciuki, do Zdrapko Misi zapraszam, jest to kanał zdrapkowy. Dobra, również organizuję konkursy, więc zachęcam do udziału. Konkurs ma, nie wiem czy jeszcze są zapisy, ale chyba się skończyły, na całą paczkę rajskiej kasy. Też fajny, ciekawy konkurs. Dobra, trzymaj mocno kciuki, Justyna. Szukamy czterdzieści, trzydzieści sześć, osiem, dwanaście, dwadzieścia jeden, a my mamy sześć, dwadzieścia cztery, gdzie te wygrane, osiemnaście, dziewięć, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, trzynaście, trzydzieści pięć, ojojoj, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, piętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, no nie mówcie, że nic nie będzie, siedemnaście, trzy, jeden i siedem. Ale jazda. Dokładnie jest pusto. No niestety zdrapko misia zero złotych. To była zdrapka z numerem siedemnastym, ale masz jeszcze zdrapki, więc mam nadzieję, że jeszcze coś wpadnie. No i ostatnia na dzisiaj zdrapka z numerem dwudziestym drugim. Jest to zdrapka również Moniki Esz.
Trzymaj, Moniko, mocno, mocno kciuki. Szukamy osiem, piętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem i jedenaście. A my mamy siedem, bok, szesnaście, no kolejny bok, trójka, osiemnaście, a my mamy osiem, dwadzieścia dwa, tak jak numer zdrapki, trzydzieści trzy, czterdzieści, no nie wierzę, cztery, jeden, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, siedemnaście, czternaście, dwadzieścia pięć, musi coś wpaść jeszcze, dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, dwa, dwadzieścia dziewięć, no i dwadzieścia cztery. Kolejny pustak. Czyli co, kochani? Na to wychodzi, że dzisiaj pusto. To było dwadzieścia dwa. Pusto, tak? Nie, jest dwunastka. Dziś, dzisiaj wpadła. Mhm. Mhm. Dokładnie, dzisiaj dwunastka wpadła, więc no coś wpadło. Dwunastka. Jest to Gosiek siedemdziesiąt siedem. Jest kolejna dyszka. No, na razie szału nie ma. Zobaczymy, może trzecia część będzie lepsza. Zapraszam Was już na nią bardzo serdecznie. Będę, będzie ta część trzecia jutro po południu. Pięć odcinków robię seryjnie, jeden po drugim po południu. Zobaczymy. Na razie z Wami się żegnam. Miłego Wam życzę popołudnia, wieczoru. Cześć. Drodzy, witam Was na kolejnym odcinku z Waszymi zdrapkami. Dzisiaj mamy kolejne pięć zdrapek, trochę oddalę może. Numer trzy, mój ulubiony, osiem, trzynaście, no zobaczymy, czy trzynastka będzie szczęśliwa, osiemnaście i dwadzieścia trzy. Tak jak każda część, pięćdziesiąt złotych wkładu na jedną część. Zobaczymy, co się uda wydrapać. Szukamy oczywiście wygrywających liczb. Szukamy worka i szukamy skrzyni. Skrzynia namnoży wygraną razy dwa. Trójeczka należy do Zdrapki Moni. Zdrapki Moni jest to kanał zdrapkowy. Serdecznie Was zapraszam do niej. Jak nie zapomnę, w opisie będę po prostu wklejał Yy, no, odnośniki do, po, do danych kanałów. Dobra. Szukamy. Wygrywające liczby pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden i trzydzieści dwa. A mamy siedem. Ciekawi mnie, czy trójeczka będzie szczęśliwa. dwa, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, sześć, trzydzieści dziewięć, jedenaście, piętnaście, dziewiętnaście, czternaście, trzydzieści trzy, no było blisko, siedemnaście, dwanaście, cztery, no nie wierzę w to, że kolejny pustak będzie, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, osiemnaście, jakąś fererną paczkę wziąłem, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem i osiem. No niestety pustak. Nie wierzę w to, żeby na razie dwie wygrane były. Jest pusto zdrapki Moni. Dobra. Zobaczymy zdrapki Moni, zdrapki Moni. Jeszcze ma zdrapeczkę, więc wszystko jeszcze jesteś w grze. Teraz mamy numer ósmy. Numer ósmy należy o do Niuli ze Szczecina. Tutaj nie muszę chyba mówić. Niula to jest kanał zdrapkowy. Powiem, no bo jak wszystkich zapowiadam, to wszystkich zapraszam na jej kanał bardzo, bardzo serdecznie. Aniu, trzymaj mocno kciuki. Szukamy wygrywającej liczby trzydzieści trzy, osiemnaście, trzydzieści siedem, piętnaście i trzy. A mamy trzydzieści dwa, no pięknie zaczynamy. trzydzieści sześć, kolejny bok. dwadzieścia osiem, jedenaście i cztery, kolejny bok. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, siedem, dwadzieścia dwa, trzynaście, trzydzieści jeden, czternaście. Mamy, mamy skrzynię, skrzynia nam mnoży wygraną raz, dwa. No pięknie, w końcu coś. Dwa konkretniejszego. Kolejna skrzynia, no cudownie. Będzie tutaj fajnie. trzydzieści pięć, czyli ósemka szczęśliwa, szesnaście. trzydzieści trzy, patrzcie, mamy trzecią wygraną. Pięknie, dwadzieścia sześć i czterdzieści. No trzy wygrane. Pod jedną skrzynią dyszka, pod drugą dyszka. Czyli mamy pięćdziesiąt złotych w końcu, coś się ruszyło. pięćdziesiąt złotych na tej zdrapce, fajnie. Ok, zapisuję pięćdziesiąt złotych. No na razie Ania na prowadzeniu zdecydowanym. Mam nadzieję, że jeszcze coś tutaj wpadnie. Dobra, numer trzynasty teraz. Należy do kanału zdrapkowego. Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Serdecznie do nich zapraszam na ich kanał. Numer trzynasty. No, zobaczymy, jestem ciekawy. Szukamy trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, dwanaście i trzydzieści sześć. A mamy dwadzieścia dwa, czternaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, pięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, jeden, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, czterdzieści, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, siedem, osiem, piętnaście, osiemnaście, dziewięć i jedenaście. No niestety pusto. Dobra. E, czyli tutaj muszę zanotować u, e, u Was zero złotych. Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Teraz mamy z numerem osiemnastym również, co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz. Może tutaj się uda. Trzymam mocno kciuki. Wygrywające liczby dwadzieścia sześć, trzy, dziewiętnaście, jeden i czternaście. A mamy dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, siedem, trzydzieści sześć, cztery, osiem, pięć, no na razie nic, trzydzieści pięć, sześć, dwadzieścia dwa, masa pustaków, osiemnaście, dziewięć, tutaj mamy dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, czterdzieści, szesnaście, piętnaście, dwadzieścia jeden i trzydzieści jeden. No niestety kolejny pustak do kolekcji. Masakra. To był numer osiemnasty. Co mi zrobisz, jak nie zdrapiesz? No niestety zero złotych. Bardzo mi przykro. Macie jeszcze jedną zdrapkę. Może akurat się uda w tamtej. No i ostatnia na dzisiaj z numerem dwadzieścia trzy. Jest to Zdrapko Misia. Kanał zdrapkowy. Justyna, serdecznie zapraszam do niej. No drapie, zdrap, drapie zdrapki, tak jest, to jest kanał zdrapkowy. Trzymaj, Justynko, mocno kciuki. Wygrywające liczby siedemnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, dwanaście i sześć. A mamy, patrzcie, mamy worek, super. Jest wygrana. jeden, czyli dzisiejszy odcinek, no można powiedzieć, że jest na plusie. trzynaście, jedenaście, siedem, szesnaście, trzydzieści cztery, osiem, dadzą coś jeszcze, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trójka, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, pięć, cztery, no niestety nie ma, piętnaście nie ma, czterdzieści, trzydzieści dziewięć i ostatnia szansa, no dziewięć, jest tylko jedna wygrana, ale jest dwadzieścia złotych, fajnie.
C chyba się zgadza, dokładnie, czyli tutaj ma zdrapko misia dwadzieścia złotych. Super, czyli dzisiejszy odcinek jest na plusie, no ale i tak masa pustaków. Na trzy dwie dzisiaj wygrały. Niula perełka pięćdziesiąt złotych. Zdrapko misia dwadzieścia złotych pod workiem. Fajnie, czyli dzisiaj siedemdziesiąt złotych. No fajnie. Zapraszam Was na przedostatni odcinek. Zobaczymy, może jutro też coś wpadnie. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Cześć.